Tak jak już powiedziałem, sięga szesnastego wieku. Jest pięknym świętowaniem i oddaniem chwały Panu Bogu za plony i czci rolnikom, sadownikom, ogrodnikom. Za ten przepiękny i cudowny rok pracy, za bezpieczeństwo podczas tej pracy pragniemy w sposób szczególny już teraz przywitać gospodarzy na czele z szanownym panem Janem Słoweckim, starostą lubartowskim. Bardzo gorąco witam. Witamy również gospodarza, szanownego pana Tomasza Futerę, burmistrza Kocka. Witamy również bardzo gorąco i bardzo serdecznie proboszcza parafii pod wezwaniem Wniebowzięcia Najświętszej Maryi Panny w Kocku, księdza kanonika Andrzeja Siedlanowskiego. Witam również starostów dożynek, szanownych Państwa, panią Małgorzatę i Tomasza Witków. Proszę Państwa, wiem, że to może nie jest jeszcze ten dobry moment, ale zdobywamy się na oklaski. Witamy korowód dożynkowy i w pierwszej kolejności widzimy gminę Kock. Gmina Kock, która prowadząc korowód dożynkowy jest delegacją, spośród której w dumnie kroczących dziesięciu wieńcach, czy delegacjach wieńców dożynkowych. A jeden wieniec spośród nich, ja oczywiście tego jeszcze nie wiem i Państwo tym bardziej tego nie wiecie, spośród nich wyłoniony zostanie jeden z wieńców, który zostanie zakwalifikowany do konkursu um, najpiękniejszego wieńca w konkursie powiatowym. Jeszcze raz proszę o brawa, drodzy Państwo, my witamy, prosimy o dołączanie się. Jest korowód dożynkowy. Jeszcze raz witam bardzo gorąco gospodarzy dzisiejszych powiatowych dożynek powiatu lubartowskiego pierwszego września dwa tysiące dwudziestego czwartego w Kocku. Jeszcze raz bardzo gorąco witam, nisko się kłaniam szanownemu panu Słoweckiemu Janowi, staroście lubartowskiemu. Witam się również, witam również szanownego pana burmistrza Kocka, pana Tomasza Futerę. Witam również czcigodnego księdza proboszcza parafii pod wezwaniem Niepokalanego Poczęcia Najświętszej Maryi Panny w Kocku, księdza kanonika Andrzeja Siedlanowskiego. Szanowni Państwo, pozwólcie, że będę z całym, z całą odpowiedzialnością i honorem odczytywał lub przedstawiał Państwu poszczególne delegacje gminne. I w ten sposób pragnę przywitać gminę Abramów. Jest to gmina położona Na Wysoczyźnie Lubartowskiej, a więcej do Niziny Południowo-Podlaskiej. Cechującej się monotonią rzeźby. Część gminy wchodzi w skład obszaru chronionego krajobrazu Kozić Bór, chroniącego walory krajobrazowe, mozaiki lasów i łąk. Pragnę przywitać w sposób szczególny delegację na czele z panem wójtem gminy Abramów, panem Michałem Rolą. W skład delegacji gminy Abramów, który bierze udział w korowodzie. Jak wspomniałem, pan wójt gminy Abramów, pan Michał Rola, zastępca wójta gminy Abramów, pan Łukasz Kuna, przewodniczący Rady Gminy, pan Marcin Mazur, dyrektor Gminnej Biblioteki Publicznej, pani Beata Adasik, Koło Gospodyń Wiejskich, witam serdecznie, sołectwo wielkie. Wieniec nawiązuje do tematyki sakralnej, zrobiony został z tegorocznych zbóż. Jest w kształcie płomienia, ozdobiony pszenicą. W centralnej części wieńca znajduje się hostia, która jest symbolem krwi i ciała Jezusa Chrystusa. Całość wieńca przyozdobiona jest świeżymi i suszonymi kwiatami oraz winogronem. Nasza kolejna delegacja to delegacja gminy Firlej, która już się ustawiła na swoim honorowym miejscu. To jest gmina wiejska w powiecie lubartowskim na Wysoczyźnie Lubartowskiej. W skład gminy wchodzi dwadzieścia sołectw. Charakteryzuje się malowniczym krajobrazem, na terenie którego położone są dwa jeziora Kunów i Firlej. Gmina Firlej obejmuje obszar o bogatej historii i tradycji. Na czele gminy stoi pan wójt Grzegorz Siwek. Witamy serdecznie. W skład delegacji wchodzą wspomniany pan wójt Grzegorz Siwek, wójt gminy Firlej. Witamy również panią Katarzynę Brzozowską, sekretarza gminy Firlej, panią Iwonę, Iwonę Wojtak, skarbnik gminy Firlej, pana Mariana Gajownika, przewodniczącego Rady Gminy Firlej. Witamy również członków Stowarzyszeń Gospodyń Wiejskich i druhów Ochotniczych Straży Pożarnych. Jest to wieniec współczesny wykonany ze zbóż pszenżyto, pszenica, owies, jęczmień, gryk oraz ziaren jęczmienia i soczewicy, świeżych i suszonych kwiatów oraz barwinku. Przedstawia postać Anny Pauliny Sapiehów Jabłonowskiej. Wykonawcą jest Stowarzyszenie Gospodyń Wiejskich Woli Skrobowskiej. Kolejna delegacja, którą już widzimy, która już się ustawiła, jest to delegacja gminy Jeziorzany na czele z panią Katarzyną Pietrzak, szanowną panią wójt gminy Jeziorzany. Gmina Jeziorzany cechują wyjątkowe walory krajobrazowe i przyrodnicze. Południowa część gminy objęta strefą obszaru chronionego krajobrazu.